Siema, słuchajcie, e, dawno nie wrzucałem żadnych filmów, wpadały tylko zaledwie rolki gdzieś tam z poszukiwań z lata i tak dalej, i tak dalej. No ale dzisiaj mam dla was dobrą wiadomość, e, wpadło nam takie małe zlecenie w okolicach Goleniowa na zgubioną obrączkę. Dostałem informację od pana Rafała, że e, przy pracach domowych na podwórku zgubił obrączkę. Mniej więcej wie, w którym miejscu, ale za oknem spadło trochę śniegu i no ciężko po prostu znaleźć tą obrączkę. Także mam wykrywacz i jedziemy, zobaczymy. Także czekajcie na efekt. Widzimy się na miejscu. Powiesz mi gdzie dokładnie i tyle.
Bo byłem, dawałem im ten, słomę do tego samochodu i do samochodu wracałem, bo mi coś kapie, się położyłem, zobaczyć co tam kapie. I to było ciemno już, nie? To gdzieś ten odcinek i budy, nie?
No. Ten odcinek i budy.
No, ja wczoraj wywaliłem całą słomę z bud, ale nic nie znalazłem, nie?
No. Dobra, ja sobie tutaj ogarnę to. Jeżeli na pewno tutaj, to spoko. A pamiętasz miejsce, gdzie ją miałeś ostatni raz?
No, wiesz co, no miałem, mi się zdaje, jak wychodziłem z domu po słomę, nie?
Po słomę.
No.
A gdzie po słomę? W samochodzie?
W samochodzie, w bagażniku miałem słomę, no.
Patrzyłeś w samochodzie?
Tak, no w bagażniku nic nie mam, mam pusto, no.
Bo zazwyczaj jest tak, kiedy pamiętasz ostatni...
Znaczy ja miałem, ja miałem w kostce, nie?
No jak pamiętasz ostatni...
O, zamknięty, zanim
Dobra, spoko. Jak pamiętasz ostatnie miejsce, gdzie miałeś obrączkę, to zazwyczaj tam ją gubiłeś, nie?
No bo ja tak, ja pamiętam, mi się zdaje, że miałem ją jeszcze przy budach i potem przyszedłem myć ręce i czułem, że już jej nie mam, bo czułem taki dziwny ten, nie?
No. No. Dobra, zaraz zobaczymy. Jak będzie, to będzie gdzieś na wierzchu i to bardzo blisko, nie? Bo to od razu ją będzie słychać.
Cześć, Ewcia. A furtka jest otwarta.
Czekaj, panie, tutaj mamy jakiś sygnał ładny.
Mam coś przynieść, jakąś łopatkę?
Nie, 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 nie. Jak będzie, to będzie na wierzchu, wiesz?
Znaczy, no mam takie, wiedziałeś, jakie pieski, także one mogły gdzieś to zadeptać trochę.
No. Ładny sygnał, siedemdziesiąt dwa, jak na obrączkę właśnie. Czekaj, zaraz zobaczymy jeszcze, w którym... No. No nie, dobra, bo by było na wierzchu, wiesz? Już byśmy ją znaleźli. Dobra, idziemy dalej.
No mogłeś łopatkę wziąć tutaj z tego.
Może wiesz, że, że jakaś moneta czy... Dobra, idziemy dalej.
Będę kopał.
Nie bój rączki, szkoda rączek.
Nie, Robert, nie, nie, nie ko.
Może być, że to jakieś śmieci leżą, nie? Gdzieś.
No, budowa, nie?
No. Uważaj trochę na te.
No, spoko.
Nie sprzątane, jak zima, to nie sprzątam po nich nawet.
Zaraz sobie...
Nie, tutaj to by było gdzieś nie wdeptane, ale...
No chodzone to było wczoraj, chodziłem w kółko milion razy.
No ale to byś nie wdeptał tak głęboko, nie? No to wiesz.
A co to jest?
Rynna, wiesz, to woda się z deszczu odprowadza z dachu.
Nie.
A!
O, picie uciekło.
I w środku, tak?
No.
A tu są psy?
Psy są schowane w garażu, wiesz?
Czemu?
No bo są za duże i nie wiem, czy by chciały się z tobą bawić.
A!
No właśnie.
Ewentualnie została w budach jeszcze, nie?
Może być gdzieś w budach, nie? To zaraz zobaczymy. No to by było na wierzchu. Tak to się... A nie zostawiłeś yy, może jej gdzieś w domu czy coś?
Nie, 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 ja nie ściągam obrączki. To wczoraj wyszedłem tak szybko, mało ułożyłem spanie, wyskoczyłem szybko dać im tą słomę.
A czemu tam?
Miałem, wiesz, bez rękawiczek, bez niczego.
Ci, Robuś.
A co tam jest tam w środku za trawa?
Słoma taka specjalna, żeby pieskom ciepło było, wiesz?
I one się tam zakopują?
No. Kładą się i jest im ciepło.
No to wiesz, dużo gwoździ jest i dlatego tak.
Tak, tu gwoździ będzie, no. O.
Tam sygnał łam.
Masz sygnał? Czy grafik?
siedemdziesiąt trzy.
No tak, grafik przyniosę, wyciągnę sobie.
No.
Potem wsadzę jeszcze raz, to nie jest problem. No ja to będę wyciągał ja sam.
Tam na końcu, wiesz?
No spoko.
Spróbuj wy, wy, wyszarpać, a ja sobie tylko to ogarnę. Jeszcze raz. Bo to jest, nie jest połączona buda, tylko jedna, nie?
Yy, dwie osobne.
Dwie osobne. Dobra, czekaj.
Dwie osobne.
Ja sobie przyświecę.
No, mogę za latarkę przynieść.
Myślę, no nie.
Dobra. Daj mi ten yy, grabki.
Bajka nie zostało.
Trwają, tak bywa czasem. Żeby tylko woda nie skapła.
Już cholera. Już może być to jakiś inny metal, bo to... Dobra, no co? Spróbujemy wejść.
Jak wyjdziesz? Jak wyjdziesz?
Cholera. Dobra, chyba jest. Jest, oczywiście, że jest. Zobaczcie. Mamy obrączkę. Jest! Jest, pewnie. No. Ale. Ładna, duża. Dobra, jakoś się muszę wykaraskać stąd.
Mega znaczenie dla mnie.
O, kurwa.
Ma mega znaczenie, bo to jest przetopione złoto naszych rodziców, moich i jej żony rodziców, całe złoto jest przetopione.
Czekaj, panie. O, czekaj, ładnie tutaj.
I Jezu, no super.
To twoje?
Gdzie ona była?
Obraz.
Ja to wszystko przekopałem.
Na samym końcu, ale... Ale jest masakra. Ciężko było znaleźć, bo to siano, słoma, wiesz,
Siano!
No siano, ja to wszystko wczoraj wyjąłem, pierwsza w nocy, bo ja to robię po nocy.
złote, nie? No.
O Jezu.
No i dobra, znalazła się.
Dobra, ja idę na chwilę do domu, zaraz przyjdę.
Dobra.
Panowie.
A, za pięć minut i o. Ale powiem ci, że jakbyś wszystkiego nie brał i tak ręcznie nie, nie znalazłbyś jej.
Ja wszystko wyrzuciłem wczoraj grabkami i to rzucałem, ale to...
Robuś, chodź. No i udało się znaleźć obrączkę. Super. Gdzieś tata w budzie był. <laughs> Jak pies, dokładnie.
Jest, jest. A my poczekamy na niego?
Tak, czekamy na pana. O.